Siema kochani, dzisiaj w najnowszym filmie na tym kanale chciałbym wam pokazać kolejne osiedla w moim mieście. No a tak to, to zaczynamy oficjalnie taki content podróżniczy. <clears throat> No i dzisiaj nagrywam tam, gdzie jeszcze nie nagrywałem. Mam statyw, więc mam też nadzieję, że nie będzie się tak bardzo trząsło, trzęść jak... No wiecie, o co chodzi. Nie będzie takiego czegoś, o. Hm. Tylko że będzie normalnie i o wiele lepiej. E, dobra, kochani, a więc przechodzimy do rzeczy. E, stamtąd idę. No i tutaj mamy takie osiedle domków, którego jeszcze w ogóle nie pokazywałem. Tam stoi jakiś pies, pewnie jak będę szedł, to będzie szczekał jak to psy. Więc sobie pójdziemy tutaj. E, jest to osiedle, na którym nie bywam, dlatego że no nie mam po co, no nie mam swoje ulubione osiedla, swoje ulubione miejsca. O, tutaj ktoś ma nawet e, coś w podobie altanki, albo tam, tam dalej grill, jakiś stół <laughs> siedzenia, więc, więc naprawdę bardzo fajnie, no bo jak jest gorąco, no nie, no to wychodzicie sobie, robicie grilla, <laughs> siedzicie sobie przed domem. Fajny dom tutaj. Kolejne. A tutaj to już takie typowo, typowe domy. <laughs> Ole sobie tutaj ktoś ma pole, wow, widzicie? Ładne pole. Mi się podoba na przykład. Dobra, no i tam e, za chwilkę dojdę e, do kolejnej ulicy. Pada ogólnie deszcz i mam nadzieję, że mi nie zamoczy <coughs> obiektywu. No dlatego, że będę musiał e, wtedy wyczyścić, a no a nie mam nic łagodnego, żeby wyczyścić. Więc jest taka lipa. O, jeszcze sobie zasłoniłem. <laughs> No i okej, jestem na tej kolejnej ulicy.
Tam mogę e, wrócić sobie na swoje osiedle, a tam mogę na dalsze <coughs> e, osiedle tych domków, na które właśnie idę. <laughs> Już tutaj miałem w głowie, a dobra, e, niech ten vlog będzie krótki. No ale jednak nie, będzie dłuższy, dlatego że wolę dłuższe. No i mam nadzieję, że ten vlog wam się spodoba, bo starałem się jak najlepiej go e, zmontować. Ogólnie wiecie, mm, z jakimiś efektami, które e, przypadną wam e, do gustu. No. Dobra, to co, idziemy dalej. Zobaczcie, ładny domek. Ładny. Okej, a tutaj teraz będziemy dochodzić do głównej ulicy, tylko że ja chyba muszę już sobie wyczyścić obiektyw. <laughs> Tylko jak? Dobra, jakoś się uda. No jeśli bym tam dalej poszedł, to bym mógł e, dotrzeć e, do stacji kolejowej. A tutaj mamy oto takie domy. Dobra, idziemy dalej tędy. I e, kochani, tędy dojdziemy e, do dzielnicy, którą może kiedyś tam pokazywałem, ale jak na razie to chcę wam tak pokazać i chcę wam po powiedzieć, że naprawdę Skierniewice są bardzo fajnym miastem, e, są miastem, myślę, że miastem przyszłości tak naprawdę, bo tutaj jest spokojnie, jest cicho, w niektórych miejscach oczywiście, ale tak to to e, <clears throat> tak to to miasto nadaje się na to, że na przykład jeżeli ktoś zakłada rodzinę, tak, czy no nie wiem, czy chce sobie normalnie żyć, normalnie pracować, mieszkać, to myślę, że te Skierniewice nadają się do tego. Tylko trzeba znaleźć sobie, wiecie, pracę, dobrą pracę, a można znaleźć tutaj dobrą pracę, no i wiecie, no i, no i sobie żyć spokojnie, no nie? O, tutaj jest przedszkole. O, ten budynek to yy, przedszkole Ekolandia. Maja czy moja Ekolandia? Chyba Maja, nie, moja Ekolandia. O, jest moja Ekolandia. Ejojoj, a tutaj taki stary budynek, w którym ludzie dalej mieszkają. O, widzicie? Widzicie, to jest ten piesek, który ten, który sobie stał. Tak jak ja wam mówiłem, ale ja sobie go obejdę, no bo się go boję. O, widzicie? Chyba bezdomny piesio. Bezdomny piesio. Bo nie ma tej obroży. No idziemy dalej. O, tam sobie ktoś jedzie rowerem. E, psa sobie wzi- e, ten wziął i piesek sobie biega. <laughs> Ale wiecie co? Naprawdę coraz mocniej pada ten deszcz. <clears throat> No i się boję o ten telefon. Ajajaj, wybrałem pogodę na takiego małego tripa, no nie? O.
Jest tam. Tutaj mamy domy, tutaj jest sklep. Ten mały budynek to sklep. Powtórzyłem, bo nie wiem, czy ten, <clears throat> czy to mikrofon uchwycił. E, mamy tutaj takie pojem... powiem tak, takie pojemniki duże na ubrania, które lecą dla tych, którzy potrzebują. I mamy tutaj na przykład Sko- Skłodowskiej Curie. E, no i tutaj kolejna ulica z, ko- z kolejnymi domami. Widzicie, ludzie w Skierniewicach, zobaczcie, jak tu jest fajnie. <laughs> Pomysł normalnie ze Stanów. <laughs> Fajnie, naprawdę tutaj fajnie. O, trampolina, bym sobie poskakał, widzicie? Jest trampolina. A dla tych, którym się nie spodoba ten trip, no to chcę powiedzieć, że będę robił jeszcze lepsze tripy, jeszcze lepsze po prostu te vlogi. <clears throat> No i też em, mam nadzieję, że z dodatkiem muzyki, z dodatkiem jakichś efektów, ok? No, dobra, i mam nadzieję, że będziecie oglądać, bo mój kanał w tej chwili będzie się rozwijał. No i też oczywiście będą wpadać filmy krótkometrażowe, komediowe, <clears throat> bo chcę naprawdę wykorzystać swój talent aktorski do tego. Kiedyś go wykorzystałem i wiem ile, i wiem, co się wtedy stało, więc wracam właśnie do takich filmów, gdzie będę chciał wykorzystać swoje aktorstwo. No i mam nadzieję, że się to uda. Wow! Zobaczcie, a mnie wystraszyłeś. Wystraszyłeś? A widzicie, już nie szczeka. <laughs> Wystarczy mówić do psa. O, mamy tutaj kapliczkę. I to ładną. Dobra, szczeka. Co? <laughs> O, tutaj już jest na to moje osiedle. Chociaż jestem na swoim osiedlu, tylko dalej. Tam są fabryki różne. Jest komin, jak widzicie. Tam nie idę, tylko idę tędy sobie. Tutaj kiedyś chyba nagrywałem coś nawet. Jeżeli pamiętam. W sensie, chyba. Chyba tak. A zaraz wam powiem tam dalej. Tutaj. Tu jest taka rura. Spróbuję zbliżyć. O, jest tam rura, no nie? Eee, <clears throat> I po tych rurach kiedyś chodziłem z dawną koleżanką. Z dawną koleżanką, przyjaciółką, z którą w dzieciństwie <clears throat> się spotykałem. Eee, no i... O, stamtąd wyszliśmy. Eee, no i ten. Eee, no i, no i po prostu sobie po tych rurach chodziliśmy. Mieliśmy zabawę fajną, naprawdę, to mi się podobało. Chyba w tamtym roku, czy dwa lata temu też chodziłem sobie po tych rurach, bo chciałem sobie zrobić zdjęcie. No idziemy sobie, tutaj jest kolejna siłownia.
I też jest fitness, więc jak coś, to w tych okolicach jest ta siłka, jest fitness, więc myślę, myślę, że tam sobie kiedyś wstąpię, albo po prostu sobie wykupię na siłkę, no i będą takie vlogi, <laughs> bo jak na razie to jak siłka, to tam e, będę sobie nagrywał, wiecie, e, vlogi na siłowni na dworzu, ale na takiej siłowni, wiecie, w budynku, no jest to o wiele lepsza siłownia. No, kałuże są, a tutaj ten dom po lewo. Ja bym w tym miejscu nigdy nie wybudował domu, bo za blisko jest ulicy i co chwilę samochody jeżdżą. No i tutaj na przykład na tym zakręcie tutaj są domy. Tutaj sobie zrobili parking. O, tam jakieś drewno, jakieś śmieci. Tutaj kolejna ulica, też można tędy iść, ale chyba tędy nie przejdzie się dalej. Albo się przejdzie, albo nie, nie wiem, nie pamiętam. Nie, przejdzie się, przejdzie się do e, kolejnej takiej mojej ulubionej dzielnicy, gdzie mieszkała moja była. <laughs> No i tutaj widzicie, są domy, tutaj też domy, pyk, garaż. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobają Skierniewice, tutaj osiedle, widok. Piszcie, piszcie, bo mam nadzieję, że podobają wam się. A ja muszę co chwila, jak samochód jedzie, no to co chwila zatrzymuję, bo po prostu nie chcę, żeby ktoś się zatrzymał i miał problem, no nie? Nie nagrywaj. Ach. O, moja antena cyfrowy Polsat H D. <laughs> Kurczę. Dużo ludzi wybiera cyfrowy Polsat w Skierniewicach. Naprawdę. O, no i tutaj zmierzamy już na moją ulubioną dzielnicę, na której <clears throat> nagrałem bardzo dużo filmów, vlogów, która jest dla mnie bardzo ważna. No i też jestem zadowolony, że, <clears throat> że ludzie właśnie o tą dzielnicę też dbają bardzo mocno. No, a jest to dzielnica, e, którą nazwałem na takim starym vlogu, którego również nie ma już na kanale. Ale spokojnie, już nie będę usuwał filmów, już nie będzie usuwania. E, a nie ma na kanale, bo coś mi się tam nie spodobało. No. I teraz w ogóle wiesz, wchodzimy tutaj na tą uliczkę. No i właśnie tędy idziemy sobie już e, na taką e, moją ulubioną uliczkę. Tutaj jak zwykle znowu psy, no ale to są domy, więc wiecie, że, że ludzie mają psy i te psy będą szczekać. <laughs> No, a mój ulubiony dom, który mi się najbardziej podoba, to jest ten żółty. Ten żółty mi się naprawdę bardzo mocno podoba, bo jest fajny. Nie wiem czemu, na górze jest balkon, więc jest spoko. <clears throat> Te domy też mają balkon, ale ten dom, co pokazywałem, jest po prostu jak dla mnie <clears throat> jak dla mnie ma najlepszy widok, ten wygląd, sorry. A tutaj to jest taki stary dom, którego się kiedyś bałem. Też ma garaż tutaj po lewo, o, już nie widać. Jak byłbym, jeżeli byłbym bogaty, to na przykład bym sobie ten dom wykupił, jeżeli byłaby taka możliwość. O, pyk, i bym sobie w nim mieszkał. O, i jest to już tutaj moja ulubiona dzielnica, ulubione przejście, e, chodnik. W ogóle wiecie, o co chodzi i nazwałem to Skierniewickie Chicago i myślę, że e, ta nazwa zostanie. Skierniewickie Chicago. No i jeszcze chciałbym powiedzieć, że em, to, co było kiedyś, czyli Skierniewicka Afryka i to teraz mamy Skiernie, Skierniewickie Chicago. Te nazwy e, na moim kanale zostaną i myślę, że będą znane. I e, również chcę przytrzyma, przytrzymać tą e, dzielnicę na swoim kanale, bo jest naprawdę bardzo fajna. I Skierniewicką Afrykę też już niedługo od, odwiedzę, więc jeżeli byście, więc jeżeli chcecie, abym odwiedził, to po prostu piszcie, ale naprawdę, na pewno odwiedzam. Na pewno chciałem powiedzieć, a nie naprawdę. <laughs> No naprawdę, ale no wiecie, o co chodzi. O, jest dalej opona. <laughs> Bardzo fajnie, bo jest da dalej opona na tym, na tym drzewie, więc spoko. <laughs> Przybliżę, mogę teraz przybliżyć, widzicie? Ale tutaj jest klimat, co? Jest tutaj trochę amerykański klimat. Naprawdę jest. Z tymi rzeczami tutaj wszystkimi. Z, yy, z, ta, z takim domem tam, wiecie, z tymi cegłami. No, jest tutaj. Yy, oprócz tego białego domu, to jest taki amerykański klimat. <laughs> No, tutaj to nie wiem, czego jest klimat. Piszcie w komentarzach yy, ten widok, co wam pokazałem. Piszcie w komentarzach, jakie miasto lub miasteczko lub, lub no nie wiem, yy, o, jakie miasteczko przypomina wam yy, z tych, yy, ze Stanów Zjednoczonych. A ja już się z wami żegnam, pozdrawiam i siema. <laughs> Skierniewickie Chicago.